Gang bang, zima, wszyscy w domu siedzą, a w samo południe transmisję z czego? No z turnieju czterech skoczni, już od dzieciństwa to oglądam. Wydawało się, że to będzie nuda, to nagle się pojawił Małysz, to w ogóle śmieszna taka historia, co jakiś czas przypominana, jak pytają trenera Tajnera, dlaczego Małysz przestał skakać, a na co Tajner mówi, my to nawet nie wiemy, dlaczego zaczął. Więc to jest takie coś z tymi skokami, że nikt dokładnie nie wie, o co chodzi, a ja oczywiście wiem i kiedyś podpadłem wszystkim fanom skoków, powiedziałem, że wystarczyłoby worek kartofli spuścić z góry, z takiej jakiejś dużej skoczni, powiedzmy z wielkiej krokwi, w środek włożyć kostkę masła i mielibyśmy pyszne pire. No to właśnie to mniej więcej tak działa prawa fizyki i dlatego teraz najlepszy jest Domen Prevc, Słoweniec, i tylko wyłącznie dlatego, że ma 17 lat, waży ze 30 kg, może w kombinezonie ze 33 i leci jak takie pióreczko. Kiedyś tak latał Klimek Murańka, przypomnę, jak miał 9 lat, to przeskoczył Wielką Krokiew. Wszyscy myśleli, że on teraz będzie skakał po 200 metrów i przebije Małysza. Okazało się, że przybrał trochę kilogramów i skacze połowę tego, co jako dziewięcioletni chłopczyk. Jedyny jego sukces to Mistrzostwo Świata Dzieci w turnieju mleka. No bo jeszcze wszyscy mieli mleko pod wąsem. Dobrze, Domen Prevc wygra, a Maciej Kot to jest turniej, to są aż 4 zawody, 4 konkursy, więc Maciej Kot ma zawsze kilka nieudanych, w związku z czym na podium typuję Kamila Stocha, ale powiem szczerze, że o, dzwonią z Las Vegas, będą obstawiać. Powiem tak, że na Stocha bym postawił, ale on już tyle wygrał fajnych historii, że chyba na niego już czas, już co było dobre, to już minęło.